Witam Państwa serdecznie. Dziś przygotujemy omlet pod pierzynką. Składniki, jakie będziemy potrzebować, to 2 jajka, serek topiony w plasterkach, troszkę łososia, masło do natarcia patelni i urządzenie do ubicia piany. Musimy na początku rozdzielić żółtko od białka. Białeczko doprawiamy odrobiną soli i ubijamy. Dodam trochę cukru do smaku. Ubijać możemy też mikserem spokojnie. Najważniejsze, żeby była piana ubita. Teraz roztrzepię żółtko, nastawiam patelnię. Teraz patelnię nasmaruję tłuszczem. Gdy patelnia już jest rozgrzana, dodam żółtko. Rozprowadzę równomiernie po całym spodzie patelni. Przykryję pokrywką. Gdy już żółtko się zetnie, na samą górę daję łososia i daję nasz wcześniej przygotowany serek. Oczywiście składniki można dać wedle własnych upodobań. Teraz na chwilę zatrzymam smażenie, wyłożę pianę. Rozkładamy ją równomiernie po całej patelni i przykrywamy pokrywką, aby ładnie wszystko nam się ścięło. Włączam z powrotem płytę. O, teraz widzimy, jak nam ładnie wszystko tam już się smaży. I po około 5 minutach nasz omlet już jest gotowy. Zobaczcie Państwo, jak on wspaniale wygląda. Jest bardzo delikatny. Jest też bardzo pyszny. Przekroję go na pół i nałożę jedną część na drugą. Poezja. Tak jak wygląda, też tak smakuje. Obłędnie, pyszne jest. Polecam każdemu. Subskrybuj mój kanał, zachęci mnie to do dalszej produkcji filmów o gotowaniu i zostaw łapkę w górę. Na pewno się ucieszę. Dziękuję bardzo. Hej!